Witajcie, witajcie. Nowy odcinek. Jak zapewne wiecie, dograłem sobie do końcówki odcinka rzecz taką, że znalazłem przejście i że koleżanka, którą spotkaliśmy w wieży, definitywnie przeniosła się do Majuli, tylko była schowana tutaj. Przejście otwarte, więc możemy iść. Nie musimy z nią rozmawiać. Woda różana, cokolwiek to robi. No ale możemy iść dalej przynajmniej i coś porobić, więc to na plus. Te pochodnie trzeba było wziąć, kurczę, ciemno jest. Znaczy ja tutaj widzę, bo mi, kurde, światło, słońce mi tu świeci w monitor, przepraszam. Jadłem kiwi. Może mi się troszkę odbijać. Dobra, wychodzimy gdzieś. Hey, I know you. I remember you, I think.
I don't know who you are, but leave me be.
Nie, to ktoś inny.
The frailty of the weak disrupts the dark. Leave me alone. I'm interested in one thing, dark. You haven't the gift. Leave me. I'm
No nie mam mroku, masz rację. Zagajnik myśliwych. Ognisko rozpalone. Jeja. Big Forest. O! Jakaś arena. Piechtalna. Ciekawe, co mnie tu czeka. Za przygoda. Bądź nie. Właśnie. Czy ja moja katana jest plus 10? Moja katana jest plus 10. Nice. Staram się nie gadać, jeszcze zabić. Tak samo jak ciebie. Bo jeszcze wstaną. Kolejna trucizna. Okej. Wow. A co to było? A, motylek! Motylek robi takie łubudu. Okej. <clears throat> To trzeba cię sklepać, motylku kochany. Bo ja tutaj nie chcę, żebyś mi tu nabruździł. Nie brakuje.
<clears throat> Palimy pochodnie, palimy pochodnie, bo jest ciemno. Pal pochodnie. Oh yeah. No i co? No i pusto. Nie, nie zrobisz tego. Ja będę pierwszy. Chłe, chłe. I tutaj leży ziomeczek. I nie ma ziomeczka. No i tyle. Co to? Nie wiem, jakieś rzeczy. Tutaj spadanko jest na śmierć, więc nie. O, cześć. Dobrze cię zauważyłem w porę. Bo byś mnie dźgnął w plecki. Hejka. Ała, bolało. Dobra, jest? Mogę gdzieś tutaj zapalić pochodnie? Fajnie było, jakby się dało. Au. Ała, ała. O, plecki mi tu dźgnął. No kurde, co się tu dzieje? Ile was tu jest? Weź to. Aha. Oj. Wejdziesz? Nie wejdziesz? Dobrze. Tutaj. Nic. Ja tu mogę spaść, nie? Ja się na pewno. Bo nie widzę tutaj wejścia normalnego. Musiałbym tu spaść. Skąd się wziąłeś? Chyba wszedłeś w końcu. Dobra, to może nie teraz, a potem. <clears throat> Coś na moście? Nie. Czemu tyle truposzy? A, takie buty. Skok. Tak z powietrza. Że tutaj? Ojej. A to na razie nie chcę. <clears throat> Drabina tutaj. Noted. Ale że nie mogę nigdzie zapalić pochodni, nie? To jest niefajne. Kurde. O! Ognisko. No i super. Ja nie chcę go na razie używać jeszcze. O, można przewrócić to. Mamy skrót. Są oponenty. Jesteś też ty. Pochodnia? Super.
Hejka, hej. <laughs> Nie wiem, czy nie jestem czasem za głośno. Kurde. Gdzie tu iść? Tu nie można. Dobra, to zanim tu pójdę, to wezmę sobie. A spróbuję skoczyć tu. Mam nadzieję, że się nie wywrócę. Jakoś śmiesznie. Kurde, ciężko, bo turlanie jest za mało. Za mało miejsca na turlanie się. Dobra, uda się. Ojej, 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 ojej. Za słabo. I co muszę... A, muszę tutaj, tak? O nie. No, to mamy śmierć. Dawno nie było śmierci. Dobra, jeszcze raz. Źle. Dobra, udało się. <laughs> Udało się. Nice. Ej, czekaj, co? A nie, ja stąd przyszedłem. Tak? Dobrze rozumiem? My? Nie. Co? Au. Nie, to jest inne miejsce. Popatrz. Dziwne miejsce. Weź, kropnij go. Gdzie jeszcze? Gdzieś tu motylek jest? Czy to tu ten tylko? To jakieś chocki, klocki. Z tego motylka spadło, co nie? Z gościu. Ty kurde, bo... Ciemno tu jest. Nie podoba mi się, że tu jest ciemno. Jak to zrobić, żeby tu doskoczyć, ale... No, żeby doskoczyć. W sumie to nie wiem. Bo stąd nie doskoczę, nie mam szans. Mógłbym się sturlać chyba nie. A może doskoczę? Tylko weź mi broń, bo będzie problem. A, udało się. Jednak się udało. A zobacz. Oj, ale bydle! Ale wielki! O kurde. O panie.
No to ty robisz takie łubudu. Au, au. Dobra, żegnam cię. Duży odłamek tytanitu. Motylek. Dobra, motylka trzeba odstrzelić. Zobaczyć, co jest w środku. Dość chaotycznie mam wrażenie, że to się prowadzi. Rapier Ricarda. Jak stąd wrócić? Kostką? Czy tu może? Haha! Tutaj. Secret wall. Yes. Very nice, very nice. I co my tu mamy? Gdzie jestem? Jestem tutaj. Gdziekolwiek jest tutaj. Jest na pewno to gdzieś. Więc wchodzimy do środka. Bo to winda. <clears throat> Winda mnie zaprowadzi tutaj. Gdzieś, gdzie jeszcze mnie nie było. A to tu. I cholernie tu ciemno. Swoją drogą. Naprawdę szkoda, że nie można tego w żadnym razie. A to śmieszne, że czekają. Mogę wywalnąć nogi? Może by się dało. Tutaj są ziomeczkowie. Mhm. Ty też. Dusza. O, jest pochodnia. Jednak. Jednak jest pochodnia. Tylko kurde. No nie chciałem tego. Dziura. Dziura to chyba śmierć. Dobra, to jest pochodnia. A tak. Co tu się stało? Czemu to był niewidzialny gościu? I'm confused. Okej, bardzo dziwne to było. Jednakowoż jestem tutaj.
Dwa naraz. Very good, very good. Trzeba mi spaść, co nie? Listy motyl, o to można odpalić pochodnie. I co, mogę spaść tu na spokojnie? No tak kurde średnio, nie? Spaść. Nie, chyba mogę. Czekaj. Nie mogę, a muszę. Czekaj. O teraz. O, no i nice. Dałbyś otworzyć drzwi normalnie, a nie. Typie. Kurde, nie ten guzik. Znaczy, trochę ten, ale też nie ten, bo chciałem zrobić kontrę. Nieważne. Palimy pochodnie. Chcę zapalić tamto. Pyk. No i w sumie gicior. No chyba nie zapalę więcej. Nie ma więcej miejsc na palenie. No bo się ragdole walają, bo słyszę, jak się tuptają. Tak podchodzę. O, to jest jakiś gracz. Gdzie on jest? Muszę tu spaść. Ciekawe. Okej. Właśnie mieliśmy pojedynek PvP. Chyba mu się nie udało za bardzo.
Teraz tak. Którędy ja chcę iść? No to jest w sumie ciekawe, dobre pytanie, bo... O, cześć. I tutaj jest coś do robienia i tam jest coś do robienia. I teraz nie wiem. Jak się tu dostać? Tędy. Czy nie? Wygląda, jakby trzeba było iść jakoś tędy. Nie wiem, dobra. Tu idę. Zobaczymy, co tu jest. Gdy mogłem w sumie nie używać rapiera. Było trochę niesportowe zachowanie. No chciał walczyć, nie? No to co zrobię? Co to jest? Znaczy, no. Jak goni, ty. Odejdź. Świrze. Przede mną trucht. O, okej, tutaj się. Tędy. Tutaj coś jest, no. Czekaj. Mrokiem. Dobra. Brak energii. Zabijam cię. Kula oka. Red eyeball or something. Orb pewnie bardziej. Potwór. Twardy wróg. Aha, znowu. To tam nie. O, szkielet! Szkieletu dawno nie było. Kolczasty beach. Okej. Okay. Pokręcona lokacja. W sumie każda taka jest w tym Dark Souls 2, z tego co zauważyłem. Takie większe. Takie faktycznie konkretne. Co się tu dzieje? Aha. Bo jesteś jeden, tak? Au. Mhm. Drugi jest. Trzeba po kolei.
Ten mrok to nie jest za fajny efekt. Szkielet. Oj, dwóch na raz mam. Fuck. Niedobrze. Dobra. Udało się jakoś. Nie miałem ten 100% dropu z tego, że to oko wypadnie, czy co? Co teraz? Widzę cię. Nie kwapisz się. Nie kwapisz się za bardzo, co? Ci pomogę. Jest most. Muszę już przejść tym mostem, nie? Żeby się dopełniło. Już plamy krwi nie zapowiadają dobrego przejścia. <laughs> Się dałem się zrobić na to samo, nie? Co ten gościu przede mną. Okej, chyba już jestem. Znaczy, na pewno jestem. Tylko teraz tak. Jeszcze raz trzeba iść. Spadasz? O, spadłeś. Dobra. Lecimy, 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 nie śpimy. Motyl. Do odstrzelenia na pewno. Nie no nie, idę odzyskać te dusze, bo to teraz chodzenie tutaj i robienie rzeczy to jest niepoważne. Czekaj, kurde, bo źle chyba idę. Tu się szło. Tak. Gdzie ten motyl jest? O jeny. Dobra.
Od góry? No to on mnie... Aha, to jedyna opcja, tak? To się potem sprawdzi, to ogarnie. Na razie idę tutaj. Odzyskać co moje. Gdzie ty idziesz? Typie. No. Jeszcze szkielet niech wstanie. No to jeszcze raz. Powoli. Dobra. Dziury. I ty. No, wyskakuj. Nie chcesz? O, wyskoczyłeś teraz. Nie wiem, co ty możesz zrobić. Troszkę się ciebie boję. A co tu? Łotr. Przede mną? Trucizna, ale walka dystansowa. Czyściec nieumarłych. O, coś tu jest faktycznie. Okej. Au. Ała. No kurwa. Zabił mnie, okej. Jak go podejść? No to jeszcze raz.
O, żem skapcił w cholerę. A dopóki go nie pokonam, to nie kończę odcinka, nie? No teraz to już jest kwestia honoru. Więc co ja robię? Szkoda tych dusz. Level up z tego był. Przynajmniej jeden. Zachciało mi się ty broń ci ręce złapać. Nie podoba mi się ten ich mrok. No przestań! Okej. I w sumie łuk można by zatruć pod trutkę. Nie jest w sumie zły pomysł. Teraz to w to co wpadłem. Dobra, jeszcze raz ostrożnie na tym moście. W sumie wezmę też, zrobię tak, bo zanim oni wyjdą, z 50 godzin minie. Co nie? Jeszcze trochę? Teraz? O, siadło. Dobra, teraz tak. Jakby się tu na niego ustawić? W sumie nie wiem. Niby sporo miejsca dość, ale trochę też mało zarazem. Chodź. Uciekam. <laughs> Jakim chujem? Okej. Ała. Jeszcze raz. Teraz jest dobry moment. Nie jest dobry moment. Trutkę ma już. Więc teraz tylko czekać.
Oj. Oddałbyś to, co zabrałeś. Tempaku. Boss. No kurde. <laughs> Przed bossem samym stracić to wszystko, nie? Trochę smutne. Dobra. To jest bezcelowość. Ale tutaj... Tutaj już nie. Mamy płomyk. Dobra, ja go zabiłem. O to mi tylko chodziło. Zakończyć. Szkoda tych dusz. Ale będą kolejne. Więc nie ma co się martwić, ani płakać. No właśnie, kumpel mnie zaprasza do gry. Akurat kończę, nie? Dobra. W takim razie tak zrobimy, bez żadnych tych. Nie zasłaniaj. Do widzenia, do następnego. I papa.